Dzisiaj chcę powiedzieć coś właśnie o świadomości i o minimalizmie, dlatego że te dwie rzeczy w moim przypadku bardzo mocno się ze sobą łączą. I dzisiaj będzie o wywalaniu, o pozbywaniu się rzeczy, <laughs> czyli temat, który tygryski lubią najbardziej i minimaliści mm, lubią najbardziej. Ale nie będzie to o takim pozbywaniu według klucza, ani nie będzie to o żadnych ym, jakichś szczególnych strategiach pozbywania się. To będzie po prostu o świadomości tego, z czego rezygnujemy i czemu mówimy do widzenia, czego nie chcemy już dalej w swoim życiu. Mówi się, że to, co mamy, nasze otoczenie, nasze przedmioty są naszym przedłużeniem, że to, co posiadamy, jest przedłużeniem właściciela. Dlatego często jest tak, że jak coś z nami emocjonalnie nawala, coś nam się dzieje w środku, mamy jakiś zgrzyt, to na przykład psuje nam się samochód albo komputer. No, to tylko jedna jakby z możliwości. Działa to też w obie strony, <laughs> tak? Jeżeli jest nam dobrze, to nie wiem, nasze kwiatki zakwitają. Ale ponieważ wszystko jest energią, która, która podąża za naszą uwagą, no właśnie, to to, co nosimy w sobie, nasze przekonania, nasze myśli, nasz światopogląd będzie się manifestować na zewnątrz. I często jest tak, że ten światopogląd nam się zmienia i nie chcemy już być w czymś, w czym byliśmy przez długi czas. I być może właśnie wtedy przychodzi ten moment, żeby przejść na minimalizm albo przynajmniej, no właśnie, zrobić czystki w życiu. Czystki w życiu w sensie czystki w przedmiotach, to mam teraz na myśli. I tu właśnie wchodzi nasz dzisiejszy temat. Jak to jest? No właśnie. Jak to jest z tym pozbywaniem się przedmiotów w sposób świadomy? Możecie spojrzeć sobie na każdą rzecz, którą posiadacie, niemal na każdą, jako na manifestację, namacalną manifestację tego, co jest w was. Bo czasem, jeżeli zmieniamy coś w życiu, trudno jest nam tak na pierwszy rzut, tak w przeciągu jednej sekundy, tak, czy kilku chwil jakby rozpoznać nasze przekonania, to, co w nas siedzi. Ale bardzo często przedmioty, które, które są wokół nas, pomagają nam to odczytać. One są takimi indykatorami, takim papierkiem lakmusowym tego, co jest w środku.
Żeby Wam to nakreślić jakoś tak może bardziej konkretnie, to opowiem Wam o moim przykładzie. Ja jestem też osobą bardzo praktyczną, więc tak, dosyć, dosyć teorii, <laughs> dosyć teorii do rzeczy. Chcę Wam powiedzieć, jak to może wyglądać na przykładzie tego, co na przykładzie mojej historii. Otóż kilka lat temu kupiłam bluzkę, czarną bluzkę z koronką. Tak wyszło, że z koronką niechcący. Czemu tą bluzkę kupiłam? Kupiłam ją, ponieważ jechałam na pogrzeb, a nie miałam wtedy, nie miałam w szafie żadnej, absolutnie żadnej czarnej rzeczy. To był etap, kiedy ubierałam się bardzo kolorowo. No więc kupiłam tą bluzkę, pojechałam w niej, pojechałam na ten, na ten pogrzeb, ale bluzka ze mną została. Była pięknie skrojona, fantastycznie leżała na mnie i usłyszałam to i wiele osób potem to mówiło, że wyglądam w niej sexy. I też uważam, że wyglądałam w tej bluzce sexy, więc ze mną została. Za-, za-, zakładałam ją od czasu do czasu, no ale właśnie moje życie się zmieniało, a w zasadzie ja zmieniałam moje życie. Czyściłam się od środka, zmieniałam mój światopogląd, bardziej łączyłam się ze sobą, stawałam w swojej prawdzie, cały czas ym, pytałam, co jest moją prawdą, łączyłam się ze sobą, byłam coraz bardziej, coraz bardziej scentrowana i im bardziej byłam scentrowana, im bardziej byłam świadoma tego, kim jestem, co ze mną naprawdę rezonuje, tym rzadziej nosiłam tą bluzkę. A jednak, pomimo całych bardzo intensywnych czystek, które przeprowadzałam, o czym możecie posłuchać w podcaście o ekstremalnym minimalizmie, podlinkuję Wam ten podcast w opisie pod filmikiem. Mimo tych ekstremalnych czystek przez tych kilka lat ta bluzka cały czas się ze mną ostała, chociaż w zasadzie była już niezakładana. Na co dzień się tak nie ubieram. I jak, kiedy ja się zmieniałam od środka, to też zmienił się, zmieniał się sposób tego, jak chcę się prezentować na zewnątrz. A jednak ona była ze mną. Dlaczego? Hmm. Sama za-, zadawałam sobie to pytanie i gdzieś pierwsza odpowiedź, która mi się pojawiała, była taka, że no to jest taka bluzka, gdybym szła na randkę i potrzebowała wyglądać sexy, więc ona w tej szafie wisiała właśnie na taką okazję. A jednak kilka miesięcy temu, ponieważ to, ta historia wydarzyła się hmm, chyba na początku tego roku, a więc kilka miesięcy temu yy, Poczułam, że, że ona mi przeszkadza w tej szafie, że nie, mo- nie może już dłużej ze mną być nienoszona rzecz. E, więc stwierdziłam, że ponieważ naprawdę jest to bardzo ładny ciuch, e, zrobię zdjęcie i go sprzedam. Sprzedam tą bluzkę. I dobrze pamiętam moment, kiedy ze trzy razy próbowałam się zabrać do tego, żeby, <laughs> żeby zrobić zdjęcie tej bluzce i ciągle jakoś coś, coś jakoś mnie od tego odwodziło. Ale w końcu pamiętam, że ubrałam się w tą bluzkę, ustawiłam sobie aparat na statywie, żeby zrobić to zdjęcie i móc to wystawić to na sprzedaż. I pamiętam moment, kiedy założyłam tą bluzkę i, i dotarło do mnie, co ona tak naprawdę reprezentuje. Nawet teraz, wiecie, zawiesiłam się, bo jakby to, to było dla mnie mega heavy wtedy i, i mam w tym momencie bardzo dużą niezgodę już na takie przekonania. Ale pamiętam, że dotarło do mnie, że ta bluzka reprezentuje przekonanie, które wtedy w sobie miałam, że aby podobać się mężczyźnie, muszę wyglądać w określony sposób, muszę być sexy, teraz kreślę w powietrzu cudzysłów palcami. Muszę być sexy w sensie nie mogę być taka, jaka po prostu jestem na co dzień. Muszę mieć jakieś przebranie, muszę być, muszę mieć coś innego, muszę po prostu nie być sobą. Kiedy to do mnie dotarło, minęło prawdopodobnie nie więcej niż trzydzieści sekund, kiedy zdjęłam tą bluzkę, zdjęłam statyw z aparatu, zwinęłam ją w, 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 po prostu ją jakby złożyłam i kilka minut później byłam już pod kontenerem P C K, <clears throat> żeby po prostu tej bluzki się pozbyć, żeby pozbycie się tej bluzki było też, było po prostu, no właśnie manifestacją jakby uwolnienia się już takiego ostatecznego od tego przekonania, zdania sobie z tego sprawy i powiedzenia: okej, nie, to już nie jest moje, nie wierzę w to, nie chcę w to wierzyć, puszczam to, pozbywam się tego. Jest to jeden przykład i oczywiście to nie działa też, proszę, żebyście byli tego świadomi, to nie działa w skali jeden do jednego u każdego, w takim znaczeniu, że czarne, seksowne bluzki <laughs> nie są złe i nie chodzi o to, żeby teraz wszystkie kobiety wyrzucamy bluzki, nie będziemy sexy, nie! Nie, absolutnie nie mam tego na myśli. Mam na myśli to, że kiedy pozbywasz się rzeczy w sposób świadomy, to w sposób świadomy też pozbywasz się tego z głowy czy z serca, co ci po prostu już nie służy. I nie zawsze jest tak, tak jak ta historia z bluzką pokazuje, że od razu wiemy, co to jest. Ale intuicja zawsze nas prowadzi. Ja dlatego tego ciucha nie nosiłam przez długi czas. Mm, dlatego się nie mogłam w ogóle zebrać do tego, żeby go wystawić, bo prawdę powiedziawszy, to miałam go ochotę w tamtym momencie naprawdę wyrzucić do śmieci, ale tak po prostu, wiecie, tak cisnąć nim do kosza na śmieci, ale nie mam kosza na śmieci już, bo jestem zero waste'em, więc się kosza na śmieci pozbyłam, bo go nie potrzebuję. I gdzieś jakby szacunek też do środowiska i do, do wszystkiego sprawił, że po prostu okej, wzięłam to, spakowałam, oddałam komuś, kto z tego na pewno bardziej skorzysta. Ale tak, to jest naprawdę bardzo cenna, bardzo cenny klucz, bardzo cenna rzecz, którą, o której warto pamiętać, jeżeli robimy takie naprawdę świadome porządki w swoim życiu. Czy jeżeli przechodzimy na minimalizm, czy czasem może jeżeli nie przechodzimy, ale, ale chcemy czemuś powiedzieć już do widzenia i mówimy do widzenia rzeczom, które nam nie służą, tym, które po prostu nosiliśmy bardzo długo w sobie, a rzeczy tylko to reprezentują. I ponieważ pozbyłam się naprawdę większości rzeczy, które mam, to tak, to było, to pozbywanie się było manifestacją też dużej zmiany, ogromnej zmiany tak naprawdę, która zachodziła wtedy we mnie. Czy się pozbywałam zdjęć, które trzymałam, to też są historie ze zdjęciami, które trzymałam z myślą, kurczę, to były tak, jakby jak to była myśl, ojejku, to były takie piękne czasy, może już lepsze nie przyjdą i trzeba się tak bardzo trzymać tych wspomnień. Uuu, teraz mam ciary, kiedy o tym myślę, takie nieprzyjemne ciary. Ale mając też tą świadomość, co dana rzecz reprezentuje, co dana rzecz, której chcemy się pozbyć, reprezentuje, łatwiej jest powiedzieć jej do widzenia. Dlatego bardzo często podkreślam o tym, żeby przechodząc na minimalizm, mocno słuchać swojej intuicji i jakby odrzucić te, czy niespecjalnie poważnie traktować te wszystkie książkowe przepisy na to, jak robić czystki w swoim domu. My zawsze wiemy, co, kiedy, jak i w jaki sposób musi naszą przestrzeń opuścić, bo Przejście na minimalizm, takie bardzo, bardzo świadome, kurczę, to może być naprawdę mieć wagę gatunkową naprawdę dobrej psychoterapii. Więc jeżeli czujecie, że to z wami rezonuje i robicie czystki, chcecie zacząć robić czystki w swoich rzeczach, w tym, co was otacza, w tym, co jest waszym przedłużeniem, pytajcie siebie, czym to jest, o czym to, co to o mnie mówi, jaką, jaką energię, jaką energię, jaką wiadomość ma ta rzecz. Oczywiście chcę też wam powiedzieć, że to też działa w drugą stronę. <laughs> W sensie nie jest tak, że mówią do nas i są nośnikami informacji tylko te rzeczy, które chcemy, których chcemy się pozbyć. Nie, te, które są z nami też jak najbardziej, tylko je chcemy po prostu zostawić. Więc czemu, czego chcę się pozbyć i z drugiej strony co chcę zostawić i co te rzeczy reprezentują we mnie. Z czym, z, z czym w sobie się żegnam w tym momencie lub chcę się pożegnać w przyszłości, najbliższej albo trochę dalszej, ale również z czym w sobie chcę zostać w przyszłości, trochę bliższej albo trochę dalszej. Zostawiam Was z tą myślą i mam nadzieję, że będzie Wam troszkę łatwiej może przechodzić przez ten proces trochę lepiej, bo też jest to bardzo ważna rzecz. Świadomie przeprowadzone przejście na minimalizm, nie tylko wywalenie czegoś, bo jeszcze jest jedna ważna kwestia. To jest, to też się zdarza i, i to też może Was dotyczyć. Myśl, bo myślę, że każdy z nas tak ma, że, że ma też, posiadamy też rzeczy, które nie mają jakiś, nie mają ciężaru gatunkowego ogromnego. Nie wiem, buty, które kupiliśmy i się okazały po prostu niewygodne, tak? Jakby okej, można do tego dorabiać super um, jakby definicję i filozofię, ale bardzo często nie trzeba, tak? Okej, po prostu trzeba je spakować, nie wiem, oddać do sklepu charytatywnego, sprzedać na Allegro, cokolwiek. To są małe rzeczy, ale mówię o tym, co naprawdę was w jakiś sposób triggeruje. I wy wiecie, co to jest. I nie ma, ani ja wam tego nie powiem, co to takiego będzie, ani nikt inny. Bo, nie wiem, my, mnie triggerowały zdjęcia, ale was mogą nie, bo to nie jest wasz topik akurat. Mnie triggerowała um, bluzka, koronkowa seksowna <laughs> bluzka, ale kogoś nie musi. I to jest zawsze bardzo indywidualna kwestia. Natomiast Przeprowadzony w taki sposób cały ten proces jakby przejścia na minimalizm też sprawia, że my możemy w tym minimalizmie zostać, a nie jest tak, że odgruzuj-, odgruzujemy się, to potrwa chwilę i znowu, nie wiem, i nakupimy znowu rzeczy, czy obrośniemy za moment w inne rzeczy, to wiecie, chodzi o to, żeby to jest jak, to jest jak efekt jojo, tylko w minimalizmie. Nie, chodzi o to, żeby naprawdę przeprowadzić ten proces świadomie, jeżeli chcemy w tym pozostać. Więc mam nadzieję, że troszeczkę chociaż um, Wam coś rozjaśniłam w ten sposób. A jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to oczywiście zostawiajcie mi komentarze. Nie zawsze mam, okej, powiem szczerze, bardzo często nie mam czasu, żeby odpisywać po prostu na, na nie indywidualnie, ale z, wszystkie je czytam, biorę sobie do serca i zbieram, um, zbieram te informacje, które potem kolektywnie mogą być najbardziej przydatne i nagrywam właśnie odnośnie nich podcasty. Jeżeli uznacie to nagranie za wartościowe, dajcie kciuka w górę, subskrybujcie kanał, podzielcie się ze znajomymi, będę bardzo szczęśliwa, a ja Wam życzę przyjemnego dnia albo wieczoru, albo nocy. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, trzymajcie się, pa!